W każdym zakątku naszej gminy bije serce społeczności, od dziadków opowiadających dzieciom historie o dawnych czasach, po młodych entuzjastów gotowych zmieniać świat. Chcemy, aby sąsiad sąsiadowi podawał pomocną dłoń w czasie potrzeby, a uliczne rozmowy nie były wymianą słów, lecz budowaniem więzi. W naszej gminie każdy jest ważny, każdy ma swoje miejsce. To nie tylko zbiór domów i ulic, to kraina, w której troska o drugiego jest jak oddech, naturalna i nieodzowna. Bo tutaj, wśród naszych mieszkańców, kryje się siła wspólnoty, która potrafi przenosić góry i przezwyciężać przeszkody. Niech nasza gmina zawsze będzie miejscem, do którego chcemy wrócić z dalekiej, jak i bliskiej podróży. Niech będzie miejscem wspólnego dziedzictwa, niech będzie miejscem, gdzie chcemy tworzyć przyszłość dla naszych potomków. Razem możemy więcej.